Magia. Witam was w kolejnym odcinku z oceniania trików. Dzisiaj jest dość specjalny odcinek, ponieważ został 1000 osób, żebym miał 100K. Z tej wielkiej okazji będę robił giveawaya nie na jedną, nie na dwie, nie na trzy wygrane osoby, tylko na 10 wygranych osób. I wygrana osoba dostanie takiego mystery boxa, w którym jest milion opasek, znaczy wiecie, tak z każdego koloru, strasznie dużo wlep oraz losowa jedna kendama Boost Radar. A i oprócz tego taką kartę ode mnie z moim podpisem, na której będzie napisane gratuluję wygranej mojego giveawaya na 100K na YouTubie i mój podpisik, i taki box będzie szedł do 10 osób. I co trzeba zrobić, żeby wziąć udział? Trzeba polajkować ten film, oczywiście zostawić suba i zostawić komentarz, od kiedy mnie subujecie i tyle. Generalnie gość od poprzedniego giveawaya jeszcze się nie zgłosił, także jeżeli w tym giveawayu osoba nie zgłosi się w ciągu tygodnia, to po prostu wylosuję następną i może uda mi się wylosować na live'ie, może będzie to na odcinku następnym. Zobaczymy, ale bądźcie na bieżąco, kliknijcie dzwonek, żeby być na bieżąco z każdym odcinkiem, które wrzucam mniej więcej 3 razy w tygodniu, czasami 4 jak się uda, jak jest mało do roboty, jak jest więcej do roboty tutaj z Yeppą, czy z jazdą, czy z czymkolwiek, to są 3, ale mi się wydaje, że to jest bardzo w porządku ilość vlogów, także tak, zapraszam do giveawaya i zaczynamy! O, jakoś inaczej jest, co jest inaczej? Aha, mam nowe krzesło. Jest po prostu wow. Jest tak wygodne, nawet nie wiecie. Wygląda tak. Siedzi się tutaj po prostu jak po królewsku. Jest to krzesło Diablo Chairs. Ja sobie siadam i mogę zasnąć po prostu. Mają mega super krzesła, także obczajajcie też link w opisie i bez zbędnego przedłużania zaczynamy porady do trików. Dobra, zaczynamy od góry. Wysyłacie codziennie triki. Staram się wybrać tak od ostatniego odcinka do dzisiaj, żeby każdy miał równą szansę bycia na odcinku, bo wiem, że dużo osób chce takiej porady mojej. I dobra, zaczynamy od Kajtka, który przysyła próbę Bri. Bri flipa. Kajtek, próba Bri. Ej, ja wiem, gdzie to jest. To jest w brzegu? Chyba? Okej, najazd dość wolny, mógłbyś jechać szybciej. Stoisz dość bokiem, w sensie twoje nogi są ustawione bokiem do przodu kierownicy, a tak niestety nie powinno być. Powinno być, że jesteś przodem do kierownicy. Leci Także tak, jesteś zbyt przodem i już widzę pierwszy moment briflipa jest zbyt wolny. Ściąganie dobre, widać, że z rąk jak już osiągniesz pułap briflipa, ściągasz go dość szybko, także super. Ale musisz zacząć wybijać go z nóg. Z przedniej nogi, z obu nóg, nieważne, ale musisz po prostu wypchnąć nogą do przodu podest. W ten sposób. Znowu hulajnoga Mai. Ale tak, jak już jesteście na quarterze w tym momencie, wypychacie z nogi, żeby on miał jeszcze większy pęd kręcenia się briflipa. To właśnie musisz zrobić. Na dodatek, jak będziesz jechać szybciej, to będziesz mieć więcej czasu na to, żeby ściągnąć go od whipa, żeby wpadł ci pod nogę. Poza tym masz dość wysoką kierę, nie sprzyja to katowaniu trików, ale no. Powodzenia. Lecimy dalej. Inward Buttercup. Uuu, nice. Tego jeszcze nie było chyba. Dość trudny trik. Wow. No, to nie był Inward Buttercup, <laughs> ale dobra próba, w sensie sztosik, że takie rzeczy w ogóle kminisz i próbujesz. Bo tu zakręciłeś po prostu whipa, to jest whip. I tutaj takiego... To był double whip do front umbrelli. Inward Buttercupa kręcisz tak samo jak Buttercupa za sobą i robisz X-upa po pierwszym whipie. Tobie X-up, zobacz, dopiero tu jest drugi whip i dopiero na ostatnim krzyżysz kierownicę. Porąbany trik swoją drogą, jakbyś to skleił, to szacun. Trudniejszy o wiele od Inward Buttercupa. Czy ja Inward Buttercup czy Whip? Inward Buttercup. Inward Buttercup, nie, to nie był Inward Buttercup, to był Double Whip Front Umbrella, czy coś takiego. Może Double Whip, Inward Whip może. Nazywajcie jak chcecie, no ale Inward Buttercup to nie był. Tak, to jest to, o czym mówię. Zobacz, tobie kierownica przekrzywia się dopiero przy ostatnim whipie, a powinno to wyglądać tak. Jedziesz na quarter i tego. W ten sposób. Zobacz, że ja robię X-upa od razu po tym, jak wybijam pierwszego whipa. Tu. Bo ty zrobiłeś takie coś. Co nie? Widzisz różnicę? To jest właśnie to tak samo jak ktoś robi buttercupa. Buttercup to nie jest takie coś, ani takie coś, tylko tu. Trzy whipy z X-upem. X-up jest po pierwszym whipie, tak samo tu. Hyc. Mimo wszystko dobra próba. Czuję, że to skleisz, bo jak próbujesz takie rzeczy na takich małych rampach, to widać, że masz zapał do próbowania. Ochronki na kolana są super. Mi się wydaje, że zakręciłeś to też przez to, że wybijasz to tak bardzo przed sobą. Buttercupa Inward Buttercupa wybijamy za sobą, przez co wybijamy to za sobą, ponieważ jest o wiele po prostu wygodniej w ten sposób, o.
Jest wygodniej, bo tutaj przed sobą no to ciężko jest skrzyżować ręce na tyle, żeby pociągnąć tego buttercupa po swojej prawej stronie. Ale sztosik próba i trzymam kciuki za dalsze katy. Krystian z tail whipem. Oczywiście w odcinku nie może zabraknąć tej próby tail whipa. Katowane z murka. Światło nagrywane niestety. Leci. Wyżej do góry. Pierwsza rzecz. Wybicie bardziej z nogi. I nie leć tutaj jak pionek. <laughs> To wygląda, jakbyś chciał być pochylony do przodu, ale mimo wszystko jesteś odchylony do tyłu. Masz głowę do przodu, a tyłek do tyłu. Także no spoko, trochę commitmentu jest, ale tylko trochę. Po wyskoku musisz w powietrzu się spiąć, po prostu napinasz się całym ciałem, wykopujesz deck z napinki przednią nogą, pomagasz sobie rękoma. Lewa noga już w tym momencie wystawiona po deck, podciągasz do góry, żeby wpadł ci deck pod nogę, dostawiasz drugą nogę i lądujesz. Tak powinno to wyglądać. Fajnie, że commitment katujesz z murka, ale poza tym no to katuj dalej, katuj dalej. Wiktor z flarką, sztos. Jaram się, że takie triczki przysyłacie, a nie ciągle te whipy i double whipy. Znaczy, wiadomo, też kiedyś tego się trzeba nauczyć, ale o wiele fajniej się daje radę do właśnie takich ekstremalnych triczków. Dobra, to jest błąd, który jest bardzo, bardzo częsty w osobach, które katują flarę. Taką flarę robi na przykład Piotrek Zapała, jak 1 do 1, naprawdę. Sklejona, spoko, ale jakbyś chciał ją boostować albo dodawać do niej triki, to już zaczyna się problem. Dlaczego? Ponieważ nie masz przyjemnej pozycji, w której mógłbyś wsadzić te triki, bo po prostu jesteś tak skupiony na samej rotacji, że nie ma czasu na dodawanie whipa, czy bara, czy downhilla, czy czegokolwiek. A jest to powodem tego, że wybijasz się za bardzo bokiem, jakby twoja hulajnoga jest w miejscu, a ty się chcesz zakręcić sam ciałem. Zobacz, zobacz tutaj. Tu twoja hulajnoga jeszcze się nie odbiła, w sensie jeszcze nie zacząłeś kręcić hulajnogą. Nie wiem, jak to opisać. Jakby ty z hulajnogą jeszcze się nie zakręciłeś, a ciałem już chciałeś zakręcić. Zobacz, twoja hulajnoga chce jechać tam, a ty głową już jesteś w bok. Musisz cały czas robić flarę z hulajnogą. Jakby ciężka metafora, ale myślę, że mnie rozumiecie. Tutaj twoja hulajnoga jest prosto. Jak chcesz, zresztą mam poradnik do flary, ogarnijcie sobie. Musicie się wybić 45 stopni około. Jak się wybijacie 45 stopni, jesteście równolegle do kierownicy. W ten sposób. Bo ty kręcisz się w ten sposób, że robisz tak.
Twoja hulajnoga jest tu, a ty jesteś bokiem już. A powinieneś się zakręcić z nią w ten sposób. Cały czas jesteś równolegle tu, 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 tu. Kierownica do barków. Cały czas równolegle. W ten sposób, tutaj. Linia, linia. Jak jedziesz, odbijasz się od copingu, nadajesz ruch kierownicą w bok, że chcesz się zakręcić w bok. Odbijasz się, napinasz tutaj, żeby się odbić i kulisz się do hulajnogi. Wtedy masz po prostu hyc, idealną rotację. Głową tak samo, patrzysz od razu do tyłu, jak najbardziej do tyłu. Ty patrzysz, jakby nie możesz się odchylić bardziej głową do tyłu, przez to, że masz taką posturę. Sam kilka razy kiedyś jak katowałem, to też robiłem takie flary. Na szczęście się oduczyłem, zajęło mi to chwilę, ale się udało. Także wszystko da się zrobić. A tak w ogóle sztosik i gratuluję flary, bo to jest duży krok w skuteringowej karierze, że tak powiem. No ale generalnie spróbuj inną rotację, jakbyś chciał więcej katować triczków z flarami. Dobra, przechodzimy tutaj. 19 września. O, porady do flipa, w sensie backflipa. Kacper. Kacpra, backflip w gąby.
Dostałeś?
O wow, <laughs> kurde, najgorzej.
Dostałeś?
Ała. Dobra, ale skupmy się na backflipie. Pierwsza rzecz. Jak już chcesz zakręcić backflipa, commitment. W ten sposób, że odbijasz się i nie kręcisz samą głową, tylko przyklejone stopy do podestu. Cały czas ciążysz rękoma do góry, żeby ci stopy się nie odkleiły. Dobrze się odbiłeś do góry, widać, że barkami pociągnąłeś prawidłowy ruch backflipa. Na rampie normalnie leciałbyś w ten sposób, czyli idealnie, niezbyt mocne szarpnięcie do tyłu, że uderzasz głową o wybicie, ani nie za słabe, żebyś ściął rotację i wylądował po prostu sketchy. Tylko bardzo dobre pierwsze wybicie. Jakby ruch jest perfekcyjny do wybicia. Tutaj niestety zwątpiłeś w powietrzu i poddałeś się, ale jakbyś trzymał cały czas hulajnogę pod nogami, to czuję, żebyś skleił fajnego backflipa. Pamiętajcie też, że przy backflipie rampa z was wybija, a wy tylko z tego korzystacie w ten sposób, że się odbijacie do góry ramionami, przez co nadajecie sobie idealną rotację. Jakby rampa was wybija. Tutaj ciebie wybiła, ale ty się poddałeś, <laughs> niestety.
Masakra. No także commitment, pamiętaj, ciąż cały czas do góry kierownicą, żeby nogi ci nie spadały. Pociągnij się do tyłu, jak musisz, to się skul. Kiedy się kulicie podczas lotu, tak jakby, wiecie, dajecie kierownicę tutaj wyżej, nogi ginacie, wtedy wasza rotacja jest po prostu szybsza. Dlatego dwie flary albo dwa backflipy, jak ludzie kręcą, to nie są wyprostowani, tylko są skuleni. Właśnie dlatego. Powodzenia z flipem i sztos. Próba double whipa od Kacpra. Yo, ale rampa. O, żeś wyleciał z tej rampy. Spoko próba. Sztosik, że katujesz. A więc tak, w tym wybiłeś tylną nogą, przez co twoja cała symetria ciała była zaburzona podczas całego triku. Tutaj podkuliłeś nogi do góry, a powinny one być symetrycznie równo w ten sposób. Jakby wyskakujesz i w powietrzu jesteś tu o, hyc. Jakby noga lewa idzie od razu pod tą, prawa jest tutaj, żeby asekurować. A ty zrobiłeś jakoś tak, że tu i się tak wygięło dziwnie. Wybiłeś się w ten sposób i kręciłeś w ogóle po swojej, której? Lewej stronie, przez co później bardzo ciężko ci o to, żeby ten deck wpadł ci pod nogę, bo masz hulajnogę bardzo z daleko ze swojej lewej strony. Także w twoim przypadku symetria jest najważniejsza, pamiętaj o tym. Wybijaj hulajnogę, znaczy deck do whipa przednią nogą, a nie tylną. W powietrzu nie podwijaj tak wysoko nóg, wiadomo, jak podwijasz wysoko nogi, to znaczy, że chcesz wyżej wyskoczyć. Nie zapominaj o tym też, że hulajnogę musisz cały czas do góry podciągać, mocno dużo siły w łapach po prostu podciągasz do góry i kręcisz na zgiętych rękach. Po prostu. Ale powodzenia. Fajnie, że katujesz na takiej prowizorycznej rampie, znaczy, że masz zapał. Dobra, lecimy dalej. Whip Rewind Kickless od Wojtka. Podsyła dwie próby w slow-mo. Yo. Na zajezdni Whip Rewind, Kickless. Bardzo spoko próba, już na początku widać, że full control w locie. Tutaj może minimalnie mógłbyś mocniej kicklessa ściąć, ale poza tym sztos. I szczerze myślałem, że to skleisz, ale leciałeś flyout, więc dość ciężko. Jakbyś przeleciał całego na 100% byś skleił, także popracuj nad tym, żeby całego boksa skakać, bo jest to bardzo ważne. I jak nie chcesz latać całego boksa, to popracuj nad szybkością zakręcenia, stojąc na ziemi i kopiąc sobie whip rewind kickless i ściągasz, whip rewind kickless ściągasz. I tak wykatujesz to, że skleisz, bo całą technikę już masz ogarniętą. Front flip na odcinek Franeku. Tam jest quarter? A, Franek!
Chyba już wszyscy widzą, co tutaj się stało. Generalnie tak. Wybicie spoko, quarter bardzo mały do robienia fronta. W ogóle z quartera jest raczej ciężej robić. Fajnie, jak quarter jest dość płaski, bo można wtedy mocniej pociągnąć fronta. Jak jest stromy, to musicie kręcić więcej rotacji, bo zaczynacie jakby pochyleni już do tyłu. Także z tym przypał. I tutaj oczywiście widać, co się stało. Franek zaczął front flipa z wystawioną lewą nogą do przodu, przez co cała jego symetria ciała była przechylona w drugą stronę, przez co kręcił się bokiem. Chociaż w sumie nie kręciłeś się bokiem. W sensie zacząłeś się wybijać bokiem. To na pewno zabrało ci troszkę mocy takiej napędowej do fronta. Poza tym, jak robicie fronta, musicie skumulować jakby energię i podczas wybicia się, kiedy stawiacie fast planta, musicie tą całą energię po prostu przeinaczyć na rotację. To jest najważniejsze przy front flipie i pamiętaj, jak chcesz robić fronta, staraj się właśnie, żeby on był symetryczny do najazdu. Bo w ten sposób czasami ciężko jest później przełożyć front flipa, na przykład jak się robi w bank, albo jak się robi front flipa ze schodów, albo coś w tym stylu, to jest po prostu ciężko, jak noga jest z boku, cała symetria ciała jest zachowana, nie wiadomo, co się dzieje i można się nieźle wygrzmocić na tym, także pamiętajcie o tym, jak robicie gdzieś fast plant fronta, żeby robić to symetrycznie. Pamiętajcie, cała energia od tyłu do przodu, kulicie się, kręcicie się, widzicie lądowanie, odginacie nogi, lądujecie i jest C. Dobra, to by było na tyle. Pamiętajcie o giveawayu. Sub, like, komentarz, od kiedy mnie subujecie. Widzimy się w następnym odcinku. Sprawdzajcie krzesło w opisie i follow mnie na Instagramie, sprawdzaj yeppa.pl. Do zobaczenia. Wbijamy 100K! Chyba już w ogóle wbiliśmy, także zajawa. Yo!